Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Michał. Jest dzisiaj ze mną Tomek.
Cześć.
O Tomku być może nagramy odcinek, jeżeli się zgodzi, bo Tomek po 10 latach bycia w Australii wrócił do Europy, no i też zaczął swoją przygodę niedawno właśnie w Niemczech. Znalazł pracę, zakwaterowanie <laughs> i wszystko jest na najlepszej drodze, żebyś tutaj się ogarnął, nie?
Oczywiście.
Życiowo, fajnie. W każdym bądź razie, o co chodzi w dzisiejszym odcinku? Jest za 3 dni na Ukrainie bardzo ważne święto państwowe, nie pamiętam dokładnie, jak ono się nazywa. W każdym bądź razie nowość dla mnie, nie wiedziałem, że Lipsk i Kijów to są miasta partnerskie. No i z tej okazji dzisiaj w niedzielę 21 sierpnia odbywa się tutaj taki piknik w ukraińskim stylu. Będzie można tam skosztować ukraińskiego jedzenia, zapoznać się z ukraińską kulturą. No i będzie też nawet jakiś koncert. Także z Tomkiem wybieramy się na to wydarzenie. No i też przy okazji chciałem taki zrobić mały update, co się dzieje w Lipsku, jak wszystko funkcjonuje, jak jest z pracą. No i z aktualną sytuacją, czyli też inflacja cały czas, wiadomo, szalejąca. Także jeżeli, moi drodzy, chcecie troszkę nowych newsów, to zapraszamy koniecznie do oglądania. Tak, no to jesteśmy już na Burgplatzu, czyli przy nowym ratuszu w Lipsku. Możemy skosztować tutaj ukraińskich specjałów. Zobaczmy, co mamy. Jest ciasto? Takie te handmade, nie? No powiem wam, jakbym prowadził vlogi z taką kamerą, to bym potrzebował chyba większy plecak niż ten, co mam na plecach. Dobra, ma tutaj dzisiaj o 18 być koncert. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że troszkę to wydarzenie będzie większe, bardziej spektakularne, ale jest kameralne, to na pewno jest kameralne, jest jakaś mała scena z palet przygotowana. No i co? I dość sporo atrakcji dla dzieci. Można faktycznie coś ukraińskiego zjeść. No i przede wszystkim praktycznie wszyscy ludzie, którzy tutaj wokół nas są, pochodzą z Ukrainy i znaleźli też między innymi schronienie właśnie w tym mieście, właśnie przyjeżdżając między innymi jako status, mając status uchodźcy. Tak, Tomek troszkę zgłodniał, stanął w kolejce po coś w rodzaju ukraińskich pierogów. Zobaczymy, jak smakują za chwilę.
Tomek, co zamówiłeś?
Naleśniki.
Dobre?
Bardzo dobre. Pierogów już nie było.
No nie. <laughs> No co za pech. Ale coś do jedzenia jest, nie? To jest najważniejsze. Tak swoją drogą zapraszamy na kanał Górska Adrenalina. Chłopaki się wspinają, my się też wspinamy. Także jeżeli jeszcze tego nie robicie, to Górska Adrenalina, koniecznie kliknijcie, subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych wypraw, bo kolejne wyprawy będą lada moment we wrześniu. Chcecie się tak wspinać? Tego festynu odejdziemy troszeczkę dalej w kierunku rynku, bo jest tutaj dość głośno i no nie ma tutaj za bardzo warunków, żeby coś nagrać. Jeśli chodzi o audio oczywiście. O 18:30 tutaj dzisiaj jeszcze też będzie koncert, na pewno na niego się wybierzemy, więc jeżeli też będziecie chcieli na koniec tego vloga zobaczyć, jak tutaj było koncertowo, zapraszamy. W każdym bądź razie, moi drodzy, troszkę w temacie tego, co się dzisiaj dzieje, co się w ogóle dzieje w Lipsku teraz ostatnimi czasy, no to dzieje się dość sporo i zaskoczyłem się pozytywnie. Jakby też Tomek nie chce zdradzać, co ty teraz robisz, ale
Będzie na to czas.
będzie na to czas, dokładnie. Natomiast co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, to to, że no jakby bezpośrednio twój przełożony znał mnie i też przyjechał do Lipska przez ten kanał. I to jest mega pozytywne, że ludzie po prostu przyjeżdżają do tego miasta, inspirując się też poniekąd, inspirując, no albo jakkolwiek obserwując też inne życie, innych ludzi. I dla mnie, tak jak nieraz w tych odcinkach wam mówiłem, ta energia wraca, to jest super uczucie. Cieszę się, że te filmy oglądacie i jakby też patrzycie, że nie tylko ten zachód Niemiec, nie tylko powiedzmy kraje takie, które nam się wydaje, że tam jest proste życie, ale tutaj właśnie takie miejsca jak Leipzig, gdzie można znaleźć bardzo szybko pracę i można naprawdę fajnie żyć. Także w temacie Tomka na pewno, jeżeli się zgodzisz, nakręcimy odcinek, pokażemy to, jak szybko on tutaj zatrybił, mówiąc kolokwialnie.
Oczywiście, że tak.
A teraz idziemy w stronę centrum. No i porozmawiamy trochę o tym, co się dzieje, czyli o sytuacji takiej dla mnie też pozytywnej. No nie ukrywam, że ten kanał Michał Ćwieląg Życie w Niemczech troszeczkę zszedł na drugi plan, dlatego że bardzo dużo się dzieje na kanale Górska Adrenalina, było bardzo dużo już tych wszystkich wyjazdów w tym sezonie, jeszcze tego troszkę będzie. No i to jakby gdzieś tam też bardziej mnie pochłonęło, no i zaniedbałem ten kanał. Natomiast Zaniedbałem ten kanał, ale co mnie bardzo zadziwiło, moi drodzy, cały czas ten wydźwięk, który wy generujecie, bardzo dużo maili, bardzo dużo pytań, czy to przez Facebooka właśnie, czy przez skrzynkę. No i też jakby w takim życiu codziennym mnie to uderza. Pomagam Tomkowi załatwić pracę, ktoś mnie zna. Idziemy miastem, pokazuję ci Leipzig, ktoś mnie zna.
Tak, ktoś cię zna, nie?
<laughs> I to jest niesamowite właśnie, że jakby to wszystko, co zostało już zrobione przez te wszystkie lata na tym kanale, to gdzieś tam teraz procentuje, więc bardzo serdecznie za to dziękuję, moi drodzy, i postaram się naprawdę jak tylko mogę, żeby w dalszym ciągu pomagać wam, może nie podjąć decyzję, ale pokazać, że w życiu można gdzieś też fajnie żyć, blisko polskiej granicy i być szczęśliwym. No właśnie, jak to teraz wygląda z pracą? Moi drodzy, no nie ma się co czarować, że cały czas oczywiście w Niemczech jest najwyższa od bodajże 92 roku, w każdym bądź razie krótko po zjednoczeniu, teraz nie chcę dokładnie strzelić datą, ale jest najwyższa w Niemczech inflacja. Także te ceny naprawdę wyraźnie podskoczyły do góry. Wynajem jest droższy, ceny w sklepach są droższe, usługi są droższe. Czy zarobki wzrosły? Można powiedzieć, że i tak, i nie, bo teoretycznie ta najniższa krajowa w Niemczech teraz poszła do góry. Uwaga. I od bodajże października znowu wzrośnie do 12 euro. Natomiast to w tej korelacji, patrząc jak te ceny rosną, no nie jest to aż taka duża różnica. Natomiast właśnie ja też jakby mieszkaniec Lipska nie zwracam uwagi na takie rzeczy, na które zwrócił uwagę Tomek. Tomek świeżo po przyjeździe też zobaczył po prostu, że tu w sklepach jakoś twoim zdaniem drogo nie ma.
Nie ma drogo w ogóle.
Ale...
Są podobne ceny jak w Polsce, a zarobki są dużo większe.
No i właśnie ty też będąc 10 lat w Australii jakby widzisz tą różnicę, nie?
Tak.
Ile tam co kosztowało, ile kosztuje tutaj. I wiadomo, że w tym temacie chciałbym cię wypytać na spokojnie i nagramy taki odcinek też dla ludzi, którzy zastanawiają się, może wyemigrować z tego kraju do tego kraju, albo może z Polski do Niemiec. Nagramy o tym na pewno odcinek, jak to w przypadku Tomka wyglądało, ale takie Tomek, o takie pierwsze wrażenie mogę cię na pewno w tym odcinku już dzisiaj zapytać, jak ci się podoba Leipzig, jak ci się podoba to życie tutaj?
Tak. Nawet bardzo mi się podoba ogólnie. Jestem zachwycony, jak tutaj ludzie żyją i jaka jest atmosfera. Mnóstwo Polaków i powiem tak, cieszę się bardzo, że zmieniłem otoczenie. Przyjechałem do Leipzig i zostałem bardzo dobrze powitany. Pracę znalazłem praktycznie od razu. Po 2 dniach zacząłem pracę, nie?
No i teraz... No i teraz wszystko w twoich rękach i nogach, jak to się mówi, żeby tutaj żyć i odnaleźć się w tym mieście. Bo naprawdę, powiem wam, to Lipsk to jest troszkę tak, ja właśnie tutaj też sporo ludzi poznałem, albo to miasto kochasz, albo to miasto nienawidzisz i się nigdy w nim nie odnajdziesz. My, myślę, z Tomkiem lubimy w życiu iść na takie Kompromisy i tu naprawdę to miasto, jeżeli ktoś ma otwarty umysł i widzi te plusy i minusy, gdzieś tam w tym wszystkim znajdzie jakiś wspólny mianownik, odnajdzie się tu na pewno. Także też przez te ostatnie wydarzenia w moim życiu właśnie poznałem sporo fajnych ludzi, którzy też właśnie do tego miasta przyjechali, też między innymi przez ten kanał. Pokazuje, że jest to na pewno świetny wybór na początek. Także moi drodzy, dla Was na koniec troszkę ujęć, jak Lipsk żyje w niedzielę, że dużo się dzieje, że jest ogólnopanujący chill out, no i też oczywiście na koniec będzie tam urywek z tego ukraińskiego koncertu, jak tam się ludzie bawili, jak to wszystko wyglądało. Jeżeli macie pytania, to piszcie czy na stronie na Facebooku Michał Ćwieląg Życie w Niemczech, czy na maila michal.ćwielong@o2.pl bez polskich znaków. I oczywiście zapraszam na ten kanał Górska Adrenalina, a na tym kanale też obiecuję, że będzie się działo, także koniecznie subskrybujcie i zostańcie. I do następnego razu. Trzymajcie się, hej!